Cezary Kęsik po bardzo pewnym zwycięstwie. Jak się czujesz po walce?
O, jestem trochę zmęczony, ale cieszę się, że udało mi się wygrać. Co prawda przez decyzję, ale jestem też zadowolony. Ciężka walka naprawdę.
Powiedz, co zadecydowało o tak pewnym zwycięstwie?
Przede wszystkim ciężkie treningi i szlifowanie tego parteru, zdominowanie pozycji, przechodzenie pozycji z gardy do bocznej, no i łokcie, co na Thunder Strike'u są możliwe, więc starałem się zadawać jak najwięcej. No i tam czułem, jak one wchodzą, więc starałem się cały czas je zadawać.
Taki właśnie był plan na walkę? Do parteru i łokciami rozbijać przeciwnika?
Planu nie miałem na walkę, ponieważ przeciwnik mi się zmienił 2 tygodnie przed galą i tak naprawdę nic nie wiedziałem o nim. No ale starałem się też w stójce coś tam powalczyć. No ale wiadomo, jeżeli była możliwość obalenia, a w tym sporcie jest to dobrze punktowane, więc schodziłem po nogi i obalałem.
To jednak właśnie na początku drugiej rundy próbowałeś tam ustrzelić swojego przeciwnika.
Tak, zacząłem. Wszedł jeden mocny, nie wiem, czy to był hak, czy to prosty. No i widziałem, że troszkę się zachwiał. Chciałem go dobić, ale no niestety przeciwnik był mocny, silny. No i trzymał ręce wysoko, nie dał się spunktować.
To może nam opowiedz trochę o tym, gdzie się przygotowywałeś do tej walki i jak.
Do walki przygotowałem się w klubie Crossfight Radom pod okiem Alberta Ileszka. Co prawda na treningi dojeżdżam 80 km, więc nie jest to łatwe, ponieważ też pracuję fizycznie i tylko dzięki dobrej woli rodziców mogę robić to, co kocham i no staram się jeździć jak najczęściej do Radomia, ale mówię, jest to daleka droga. No i w miarę możliwości trenujemy w Puławach na siłowni Joker, tam z chłopakami. Trenujemy cały czas, no.
Czyli rozumiem, że codziennie nie trenujesz.
No codziennie nie trenuję, ponieważ jak mówię, pracuję fizycznie i no nie mogę poświęcić się tylko temu sportu.
Tym bardziej należą ci się jeszcze większe gratulacje. Powiedz, jakie plany na przyszłość?
Plany na przyszłość, no to jak mówię, cały czas będę starał się polepszać swoje zdolności, będziemy szlifować wszystkie, no, wszystko to, żeby iść cały czas do przodu. No ale zobaczymy, co będzie dalej. Na pewno będę trenował i nie zrezygnuję. Dwie walki wygrane, będziemy jechać do przodu.
Chciałbyś coś dodać od siebie na koniec?
Tak, chciałbym podziękować trenerom, obecnym Leszkowi Albertowi oraz byłemu trenerowi Maćkowi Snowackiemu, ponieważ to on mnie nauczył pierwszych technik w tym sporcie. No i przede wszystkim rodzicom, którzy mnie bardzo wspierają, bratu, który jest w Anglii i nie mógł przyjechać na moją walkę. No i wszystkim kumplom, którzy pomagają mi w przygotowaniach do walk.
A ci dziękuję za wywiad i gratuluję zwycięstwa. Dzięki.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.